Żeby robić imprezy na takim poziomie, trzeba być zawsze w najwyższej formie. Mamy tysiące pomysłów, żeby rozbujać Twoje towarzystwo. Wyciśniemy z Twoich gości radość i entuzjazm. Dźwigniemy każdą imprezę. Może być skocznie, rozrywkowo, ale zawsze z klasą. Grupa Merlin wysoko stawia poprzeczkę. Dla Was staniemy na głowie. Wspinamy się na wyżyny Twoich oczekiwań. Skontaktuj się z nami jak najszybciej, a na pewno się u Ciebie pojawimy.